Witam serdecznie na kanale Super Vegan. Dziś, kochani, pokażę Wam, jak zrobić tradycyjny buddyjski kotlet. Różnica będzie tylko taka, że ja dodam tutaj buraka i wino. Ale nim Wam pokażę, jak to zrobić, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do komentowania oraz udostępniania. Zapraszam również do odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku. I to tyle ode mnie. Dziękuję za Wasz czas. Siadajcie wygodnie i zaczynamy. W misce mam tutaj przygotowane 400 gramów zwykłej, najprostszej mąki, jaką można dostać w sklepie. Do tego dodaję jeden kubek zimnej wody prosto z kranu. Biorę mikser z hakami do chleba, ale oczywiście jeżeli lubicie się bawić takim ciastem, ja na przykład nie lubię, to możecie ugniatać ręcznie. Ja finałowy efekt ugniatania będę robił ręcznie, tak czy tak, ale sam początek po prostu ominę. Kiedy nasze ciasto już, jak widzicie, jest w miarę gotowe, finałowo będę, jak powiedziałem, wspomniałem przed sekundą, ugniatam to ręcznie, żeby mieć pewność, że gluten jest dobrze aktywowany i ciasto gotowe do kolejnego etapu. Jeżeli nie wiecie, jak sprawdzić swoje ciasto, nie ma nic prostszego na świecie. Kiedy jesteście już zadowoleni z konsystencji waszego ciasta i wydaje wam się, że już jest dobre, gotowe, wystarczy ugnieść sobie kuleczkę i lekko, właśnie tak jak teraz widzicie, palcem gnieść. Jeżeli ciasto wasze wraca, cofa się, to wówczas wiadomo, że jest gotowe. Mam nadzieję, że to dobrze było widać. Teraz ciasto wkładam do miski, w której wcześniej wyrabiałem i wszystko zalewam zimną wodą z kranu, tak żeby ciasto nie wystawało. I tak zalane, utopione nasze ciasto zostawiam na godzinę czasu. Po godzinie czasu, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego etapu, a mianowicie wypłukiwania skrobi. Jak to wygląda? Nic prostszego, moi drodzy. Mianowicie wyciągamy bierzemy nasze ciasto i gnieciemy je. Zobaczycie, dosłownie w oczach nasza woda zacznie się barwić na biało. Tą wodę możecie zostawić sobie, jak ona uspokoi się, skrobia osiądzie na dół, możecie zlać ją i tą skrobię sobie odłożyć. I jeżeli chcecie, mogę Wam pokazać, jakie fenomenalne rzeczy z takiej skrobi można zrobić, bo na przykład można zrobić salami, można zrobić bekon. Napiszcie mi w komentarzu, moi drodzy, jeżeli chcecie takie coś zobaczyć, żebym Wam pokazał, piszcie. Z miłą chęcią Wam pokażę, jak to zrobić.
Tą wodę sobie taką z pierwszego płukania, jak powiedziałem, zostawiam i przekładam nasze ciasto do świeżej wody i płuczę tak, żeby nasza woda była lekko, lekko dosłownie zabarwiona. Mniej więcej to są takie 3-4 płukania. Tutaj zaraz Wam pokażę, jak taka woda wygląda. Właśnie w ostatnim płukaniu powinna wyglądać. O jaki efekt nam chodzi. To jak teraz widzicie, właśnie taka woda lekko zabarwiona. Teraz nasze ciasto lekko tak zduszę, żeby wodę zlać. Przekładam do miseczki, żeby przejść do kolejnego etapu. Do miski teraz dorzucam jedną łyżeczkę tartego buraka, jedną łyżeczkę ekstraktu z grzybów. Możecie je kupić. Jeżeli nie umiecie ich dostać, proszę napiszcie w komentarzu, z miłą chęcią Wam pokażę, jak to można również zrobić w domu. Dodaję dwie łyżeczki sosu sojowego i teraz wszystko na początku ugniatam, mieszam łyżeczką, a na końcu ugniatam to ręcznie, żeby wszystko się nam fajnie połączyło. Buraka dodaję tylko i wyłącznie dla koloru, bo chciałem to bardziej takie wołowe, chciałem powiedzieć, efekt uzyskać, ale bardziej takiego właśnie steka, że tak powiem. Jeżeli chcecie bardziej jasne, to po prostu nie dodawajcie barwnika, w tym przypadku buraka. Jeżeli już jest wszystko dobrze ugniecione, rozgrzewamy patelnię i takiego lejącego się glutka formujemy, jaki kształt chcecie, i kładziemy na patelnię. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy położymy na patelnię, nasz seitan się od razu zetnie, więc teraz jak Wam pokażę, jeżeli chcecie go umodelować, już jest za późno. Taki kształt, jaki go położycie, takim po prostu już go będziecie mieć. Więc miejcie pewność, że nie rozlejecie go, krótko mówiąc, na całej patelni. Podsmażamy go z jednej strony, kiedy już jest gotowy, obracamy na drugą stronę. Zwróćcie uwagę, jak fenomenalnie wygląda. Podsmażam go tylko i wyłącznie dlatego, żeby miał fajną taką chrupką skórkę, że tak powiem. I o coś takiego nam właśnie chodzi. Kiedy już jest podsmażony z obu stron, nie wiecie jak to sprawdzić, wystarczy poruszać patelnią, powinien się ślizgać. Pokażę Wam jeszcze, że jest fajnie podsmażony. I teraz tak podsmażonego seitana, naszego kotleta, zostawiamy i przechodzimy do kolejnego etapu. Bierzemy sobie kubek, do którego dodajemy dwie łyżki sosu sojowego i około 250 ml wina czerwonego. Miejcie pewność, że jest wino wegańskie. Wszystko zalewamy i przykrywamy, dusimy pod przykryciem 15 minut z każdej strony. Jak widzicie, tutaj drobna wpadka. Nie mam odpowiedniej dużej pokrywki. Jeżeli macie taką sytuację, nie martwcie się. Można zawsze zacwaniaczyć. Ja tutaj wykorzystałem sobie patyczki do sushi i w takim oto sposobie, tak jak powiedziałem wcześniej, podsmażałem wszystko 15 minut z każdej strony, czyli 15 minut na stronę, w totalu 30 minut. Po 30 minutach, moi drodzy, tutaj jeszcze Wam pokażę, <laughs> jak wygląda po 15 minutach, po takim podsmażaniu. Zobaczcie sami. No po prostu obłędnie, no obłędnie. Wierzcie mi, że jak takie coś położycie sobie na talerz, no nie ma osoby, że po prostu nie będzie miała znaki zapytania na twarzy. Po 15 minutach z jednej i z drugiej strony podsmażania mamy taki efekt. No zobaczcie sami. Naprawdę proste, bardzo proste, fajne danie na zrobienie przepis, na zrobienie właśnie seitana. Polecam Wam gorąco. Jeżeli spróbujecie, napiszcie w komentarzu obowiązkowo, jak Wam smakowało. Dziękuję za Wasz czas. Zostawcie łapkę w górę i komentarz. Buzia.